Hej, nazywam się Ania, mam 29 lat i mieszkam w Dzierżoniowie, województwo dolnośląskie, blisko Wrocławia. Na wstępie powiem, że jest to pozytywna historia. Elegancko. Potrzymaj nas w napięciu na następny raz, widzu. Koszt pierwszej wizyty to około 90 zł i kolejne wizyty były podobne cenowo, ale z czasem ceny wzrastały, ale nie byłam o to zła, ponieważ w tamtym czasie wszystko drożało, a dobra stylistka jest według mnie warta każdej ceny. No dlaczego stylistka ma nie podnieść ceny, skoro wszystko, żel jej zdrożał, frezy jej zdrożały, wszystko jej zdrożało, a ona ma mieć tę samą cenę? No bez sensu. Coś takiego mniej więcej chciałaś i zobaczmy, co dostałaś. No są bardzo estetyczne. I to naturalne, nie? Bo to hybryda. Jest tu parę rzeczy takich drobnych, które myślę, że chociaż skoro to hybryda. Zdobienia śliczne. Widać, że tutaj dziewczyna ma rękę do zdobień. Sweterki idealne. Tutaj cieniuteńkie linie, pięknie do skórek domalowane. Oliwka jest użyta. Super, tylko też widać, że mamy troszkę oliwki na matowym paznokciu, więc tak by trzeba było... Ja myślę, że do zdjęcia ta stylistka sobie czyściła tę oliwkę z matowego paznokcia i być może sobie ty potem już zabrudziłaś paznokcia tą oliwką, bo przy matowych paznokciach to wiecie, no, jak jest oliwka przy tych skórkach, to to od razu widać, a jak jest połysk dany na pazurze, to tak nie widać tej oliwki, nie? Nie rzuca się w oczy. Uuu, jaka ładna inspiracja. Jest estetycznie. Jest estetycznie. Trochę się zastanawiam nad tym, czy to jest kwestia zdjęcia, że taki widać odrost, czy to jest kwestia tego, że no troszeczkę za dużo zostało tego marginesu. No nie wiem. Tu mamy kolejną inspirację i to, co chciałaś. Coś podobnego. Poszłaś w inny kolor. No tu z tym żółtym to jest tak średnio ona poradziła. Poza tym wskazującego ci tak wyrżnęła i kciuka. Coś tu jest. Coś mi się tu nie podoba w tych pazurach. Szłoby to zrzucić na karb tego, że no żółtym kolorem... Żółty jest ciężki, jest glutowaty zazwyczaj, ciągnie się, ale tu, że tu krawędzi dolnych brakuje, to mi coś mi tam nie pasuje. Troszkę tam coś nie do końca, ale są ogólnie są estetyczne.